Wytłumaczę Wam dzisiaj najważniejsze typy zadań na Wasz sprawdzian. A pamiętajcie, że w opisie znajdziecie te notatki, na których ja piszę do druku. Pierwiastek z 4 to słuchajcie 2, bo 2 razy 2 to 4, tak? Teraz pierwiastek trzeciego stopnia z 8 to 2, bo zobaczcie, mamy teraz trzeciego stopnia, czyli tutaj trzy liczby mnożymy. Czyli 2 razy 2 razy 2 to 8. Teraz pierwiastek z 1 dziewiątej to 1 trzecia, bo 1 trzecia razy 1 trzecia mamy 1 dziewiąta. Teraz pierwiastek trzeciego stopnia z minus 27 to będzie minus 3, bo minus 3 razy minus 3 razy, tutaj mocniejsze razy zrobimy, to minus 27. Pierwiastek z 2 i 1 czwarta. No to słuchajcie, 2 i 1 czwarta to tak samo jak 2 razy 4 plus 1, czyli 9. No to pierwiastek z 9 to 3, pierwiastek z 4 to 2, bo 3 drugie razy 3 drugie mamy 9 czwartych. Teraz pierwiastek trzeciego stopnia z 27 ósmych, czyli mamy 3 drugie, bo 3 razy 3 razy 3 27, 2 razy 2 razy 2 8. Teraz, tu żeby Wam było łatwiej, można tą liczbę zapisać, że to jest 144 setne. I teraz słuchajcie, pierwiastek ze 144 to 12, bo 12 razy 12 to 144. Pierwiastek ze 100 to 10, bo 10 razy 10 to 100. I jeszcze możemy skrócić przez 2, to będzie 6 piątych, czyli 1 i 1 piąta. A teraz 6,25. No to ja bym zapisała, że to jest 625 setnych. To pierwiastek z 625 to jest 25, bo 25 razy 25 to 625. Pierwiastek ze 100 to 10, bo 10 razy 10 to 100. I skracamy przez 5, mamy 5 drugich, czyli 2 i 1 druga. Pamiętajcie, że te notatki macie do druku, tak, pod spodem, więc najlepiej, jeżeli sobie zatrzymacie, będziecie próbować zrobić sami, bo to jest powtórka na sprawdzian, a dopiero potem będziecie sprawdzać ze mną. Dobrze, mamy tak. Pierwiastek z 2 do kwadratu to jest jak pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2, czyli pierwiastek z 4, czyli 2, dobra? Teraz dwa pierwiastki z 3 do kwadratu mamy jak dwa pierwiastki z 3 razy dwa pierwiastki z 3. 2 razy 2 to 4, pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 mamy pierwiastek z 9. Pierwiastek z 9 mamy 3. 4 razy 3 mamy 12.
Teraz mamy 4 do kwadratu, tak? 4 pierwiastki z 2 do kwadratu. Czyli 4 pierwiastki z 2 razy 4 pierwiastki z 2. 4 razy 4, 16, pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2, pierwiastek z 4. Pierwiastek z 4 mamy 2, czyli tu będzie 32. Teraz następny. 2 razy 3 to 6, a pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 2 to pierwiastek z 6, bo mnożymy sobie tutaj i mnożymy sobie tutaj. Teraz 5 razy 3 to 15, pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to pierwiastek z 4. No ale Wy wiecie, że pierwiastek z 4 to 2, czyli mamy 30. Teraz mnożymy 3 razy 2 to 6. Pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 mamy pierwiastek z 9. Pierwiastek z 9 to 3, czyli to będzie 18 pierwiastków z 2. Włącz liczbę pod znak pierwiastka. Mamy tak, 4 pierwiastki z 3. No to 4 to jest tak samo jak pierwiastek z 4 do kwadratu, tak? Bo 4 to jest to samo, co pierwiastek z 4 do kwadratu. No to 4 do kwadratu to jest 16, bo 4 razy 4 16. I razy pierwiastek z 3. 16 razy 3 mamy 48. Teraz następne. 2 to jest pierwiastek z 2 do kwadratu. Dobrze, no to 2 do kwadratu 4. No to teraz 4 razy 2 mamy 8. To następne. 3 to jest to samo, co pierwiastek z 3 do kwadratu. No to pierwiastek z 3 do kwadratu 3 razy 3, czyli 9, a tu piszemy pierwiastek z 5, czyli będzie pierwiastek z 45. Teraz 2 to jest pierwiastek trzeciego stopnia z 2 do trzeciej. Tak, bo chcemy mieć teraz trzeciego stopnia, więc piszemy do trzeciej. No to trzeciego stopnia przepisujemy, a 2 do trzeciej to jest 2 razy 2 razy 2, czyli 8. No i teraz 8 razy 2 mamy 16. Teraz tutaj następny. Czyli tu będzie pierwiastek trzeciego stopnia z 4 do trzeciej. No to 4 do trzeciej to jest jak 4 razy 4 razy 4, czyli to jest 64. I 64 razy 3 mamy 180, 192. A teraz robimy w drugą stronę.
No to tak, pierwiastek z 20 mamy jak pierwiastek z 4 razy 5, czyli pierwiastek z 4 razy pierwiastek z 5. Dlaczego akurat takie liczby? No bo ja wiem, że pierwiastek z 4 istnieje, więc piszę ją jako pierwszą. Nie napiszę 2 razy 10, no bo ani pierwiastka z 2 nie mamy, ani pierwiastka z 10, nie? Dlatego piszę 4 razy 5, bo ja wiem, że pierwiastek z 4 mam. I pierwiastek z 4 to 2, pierwiastek z 5 przepisujemy. Teraz tutaj 90. No nie zrobię 30 razy 3, bo ja nie mam pierwiastka z 3 ani 30. To muszę myśleć o czymś innym. To może 9 razy 10, bo wiem, że pierwiastek z 9 to będzie 3, tak? Teraz 75. No to nie zrobię, słuchajcie, 5 razy 15, bo nie znam pierwiastków, ale zrobię 25 razy 3, bo wiem, że pierwiastek z 25 to 5, tak? Czyli mam pierwiastek z 25, napiszę to ładniej, razy pierwiastek z 3. Pierwiastek z 25 to 5, a tu pierwiastek z 3 przepisuję. Teraz tutaj trzeciego stopnia. No to słuchajcie, 16. No nie zrobię 4 razy 4, bo nie znam pierwiastka trzeciego stopnia z 4. Ale zrobię 8 razy 2, bo znam pierwiastek trzeciego stopnia z 8. Czyli to będzie 2, a tutaj pierwiastki trzeciego stopnia z 2. Teraz mamy pierwiastek trzeciego stopnia z 80. No nie zrobię 40 razy 2, bo nie mamy pierwiastka trzeciego stopnia z 40 ani z 2, ale mogę zrobić 8 razy 10, bo mam pierwiastek trzeciego stopnia z 8 i to będzie 2. Teraz tutaj nie zrobimy, słuchajcie, jak 9 razy 6, no bo trzeciego stopnia nie pasuje, ale zrobię 27 razy 2, bo trzeciego stopnia pierwiastek z 27 znam. Czyli to będzie 3, to będą 3 pierwiastki trzeciego stopnia z 2. Dwa jabłka mamy, ale potrzebujemy 4, więc 2 będzie brakować, dobrze? Czyli możemy sobie tutaj pierwiastki z 2 odjąć. A teraz brakowało 3 pierwiastków z 3. Okazuje się, że ktoś przyniósł 4, to te 3 wykorzystamy i 1 zostanie. A teraz mamy tak, 6 pierwiastków trzeciego stopnia z 3. Ktoś przyniósł jeszcze 12, czyli łącznie ich mamy 18. A teraz brakowało 2, okazuje się, że jeszcze brakuje 6, czyli łącznie brakuje 8.
To następne. To teraz tak. Mamy, słuchajcie, 8 pierwiastków z 2, ale potrzebujemy jeszcze 10, tak? Więc 2 będzie brakować. A teraz brakowało 2, ktoś przyniósł 6, to te 2 wykorzystamy, a 4 zostaną. Mamy teraz troszeczkę inny przykład, bo mamy pierwiastek z 3, tu pierwiastek z 27, a tutaj pierwiastek z 9. To upraszczamy to maksymalnie jak możemy na razie. No to 6 pierwiastków z 3 nie uprościmy, przepisujemy. Pierwiastek z 27 to jest jak 9 razy 3 pod pierwiastkiem. A tutaj pierwiastek z 9 to 3. No to dobra. Teraz 6 pierwiastków z 3 przepisujemy, a tutaj mamy 2 razy pierwiastek z 9 razy pierwiastek z 3 i jeszcze plus 24. No to mamy tak, 6 pierwiastków z 3, pierwiastek z 9 to 3, no i pierwiastek z 3 przepisujemy. No to mamy 6 pierwiastków z 3 minus 6 pierwiastków z 3 plus 24. Uprościmy i po prostu mamy 24. Teraz następny. W tym następnym przykładzie musimy usunąć niewymierność, czyli my tutaj będziemy mnożyć razy pierwiastek z 2, tak? Dobrze, no tu będzie 5 pierwiastków z 2, a tutaj będzie pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to 2, bo my mnożymy tak jakby razy 1, bo pierwiastek z 2 przez pierwiastek z 2 to 1, a jak mnożymy razy 1, to wartość się nie zmienia. Czyli będzie 5 pierwiastków z 2 przez 2, dodać 3 pierwiastki z 2, dodać 3 pierwiastki z 2 przez 2. No to 5 pierwiastków z 2 przez 2 plus 3 pierwiastki z 2 przez 2 to mamy ile? 5 plus 3 to 8, czyli mamy 8 pierwiastków z 2 przez 2, tak? Plus 3 pierwiastki z 2. 8 z dwójką się skróci, mamy 4 pierwiastki z 2, plus 3 pierwiastki z 2, czyli mamy 7 pierwiastków z 2. I możemy przejść do następnego. Bardzo podobny przykład. Zobaczcie, pierwiastek z 8 to jest tak samo jak pod pierwiastkiem 4 razy 2. Pierwiastek z 32 to mamy 16 razy 2. Wybieram takie liczby, bo znam pierwiastek z 16, znam pierwiastek z 4, prawda? A tutaj mamy 9 razy 2. No to teraz zobaczcie. Pierwiastek z 4 to 2, więc to będą dwa pierwiastki z 2. Teraz pierwiastek 16 to 4, a tutaj pierwiastek z 2 przepisujemy. Pierwiastek z 9 to 3 i pierwiastek z 2 przepisujemy. No to mamy tak.
2 plus 4 to 6, minus 3 mamy 3 pierwiastki z 2. I następne. Teraz mamy pierwiastek trzeciego stopnia z minus 125 tysięcznych, tak? No to mamy jak? Pierwiastek trzeciego stopnia z minus 125 tysięcznych. A tutaj pierwiastek i mnożymy sobie 1 razy 9 to 9 plus 7, 16. Mamy 16 dziewiątych. No to teraz pierwiastek trzeciego stopnia z minus 125 to minus 5, bo minus 5 razy minus 5 razy minus 5 to minus 125, a pierwiastek trzeciego stopnia z 1000 to 10. Pierwiastek z 16 to 4, pierwiastek z 9 to 3. Czyli tu możemy skrócić i to będzie minus 1 druga plus 4 trzecie i sprowadzamy do wspólnego mianownika. Czyli tu mnożymy razy 3, a tu mnożymy razy 2. Mamy minus 3 szóste plus 8 szóstych. Brakowało 3, ktoś przyniósł 8, czyli mamy 5, czyli to będzie 5 szóstych. I następny przykład. Bardzo podobny, możecie zatrzymać i spróbować zrobić sami. No to pierwiastek 48 to wiemy, że to jest 16 razy 3 pod pierwiastkiem. 3 pierwiastki z 3 przepisujemy, a pierwiastek ze 75 mamy 25 razy 3. Pierwiastek 16 to 4, pierwiastek z 3 przepisujemy. Plus 3 pierwiastki z 3, teraz pierwiastek z 25 to 5, no i pierwiastek z 3 przepisujemy. Mamy tak 4 plus 3 plus 5, czyli 7 plus 5, czyli 12 pierwiastków z 3. I możemy przejść do następnego. Tutaj mamy zwyczajne usuwanie niewymierności, czyli mnożymy razy pierwiastek z 5, tak? Bo to jest tak samo, jakbyśmy pomnożyli razy 1, bo pierwiastek z 5 przez pierwiastek z 5 to 1. Czyli mamy 3 pierwiastki z 5, a tutaj mamy 2 razy 5, czyli 10, tak? I gotowe. Teraz w tym przykładzie jedyne, co możemy zrobić, to wymnożyć, czyli to będzie 5 pierwiastków z 5 minus 5 pierwiastków z 2. No to teraz tutaj tak samo wymnażamy. Pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to 2, pierwiastek z 2 razy minus 3, minus 3 pierwiastki z 2. Dobra, to teraz następne. Wymnażamy, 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 wymnażamy. Pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to 2, pierwiastek z 2 razy 4 mamy 4 pierwiastki z 2. Teraz tutaj pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to 2, no i jeszcze tą dwójkę mamy, czyli minus 4, tak? No bo jak tutaj mnożymy? Pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to po prostu 2. Razy 2, 4. Teraz minus 2 pierwiastki z 2 razy 6 to mnożymy 2 razy 6, 12, tak? Czyli będzie minus 12 pierwiastków z 2. No to 2 minus 4 to minus 2. 4 pierwiastki z 2 minus 12 pierwiastków z 2, czyli minus 8 pierwiastków z 2. I następne, no to tutaj słuchajcie, co zrobimy. Albo usuniemy niewymierność, albo wy wiecie, że pierwiastek z 8 to jest jak 4 razy 2 pod pierwiastkiem. No to mamy 2 pierwiastki z 2 plus 2 pierwiastki z 2 przez pierwiastek z 2. Czyli 4 pierwiastki z 2 przez pierwiastek z 2 skróci się i będzie 4.
Zapraszam Was na app.matematykagryzie.pl. Znajdziecie tam mój pełny kurs krok po kroku od zera do szkoły podstawowej, do szkoły średniej, kurs do egzaminu ósmoklasisty, kurs do matury podstawowej i rozszerzonej.